Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kanale IwToMiGraj. Uwaga, uwaga! Już jutro wielkie święto Speedwaya. Rusza żużlowa karuzela Anno Domini 2019. A całą zabawę zaczniemy od Stadionu Narodowego we Warszawie. Garstka historii. W dotychczasowej 24-letniej historii Grand Prix odbyło się 225 turniejów. Rozegrano 5244 biegi, zawodnicy zdobyli łącznie 31 400 punktów. W zawodach wystartowało 214 zawodników z 19 krajów. Rywalizowali oni na 40 torach znajdujących się w 15 krajach. Ich zmagania sędziowało do tej pory 21 arbitrów. Liczba tytułów mistrzowskich. Tony Rickardsson, pięciokrotny mistrz świata. Greg Hancock czterokrotny. Nicki Pedersen, Jason Crump i Tai Woffinden trzykrotni. Hans Andersen, Billy Hamill, Mark Loram, Tomasz Gollob, Chris Holder, Jason Doyle po jednym. Z kolei najwięcej zwycięstw w turniejach Grand Prix ma Jason Crump, 23 zwycięstwa. Drugi jest Tomasz Gollob 22, trzeci Greg Hancock 21. Najwięcej miejsc na podium w turniejach Grand Prix. Tutaj prowadzi Greg Hancock z 69, za nim jest Jason Crump, 56 razy stawał na podium, trzeci Tomasz Gollob 53 razy, czwarty Nicki Pedersen 48, piąty Tony Rickardsson 45 i szósty Tai Woffinden 25 razy stawał na podium. Czasem mówi się, że żużlowcy pracują i zarabiają w PGE Ekstralidze na zabawę w cyklu Grand Prix. Coś w tym faktycznie jest, bo mimo tego, że nasza liga jest tą, jak to lubimy wszyscy pisać, najlepszą i najbogatszą, to jednak walka o tytuł indywidualnego mistrza globu wciąż jest uznawana za najbardziej prestiżową. W tym sezonie czeka nas 10 rund w 7 różnych państwach. Żużlowcy odjadą 230 biegów, w których każdy z nich może zdobyć 210 punktów. Tak więc w sobotę, po 224 dniach oczekiwania, zaczynamy zabawę na całego. Wydawać by się mogło, że typowania faworytów w pierwszej rundzie bardzo nieprzewidywalnego cyklu Grand Prix jest wróżeniem z fusów. Zawody w Warszawie odbywają się jednak półtora miesiąca po starcie ligowego sezonu i trudno nie sądzić, że każdy z kibiców, ekspertów, analityków czy dziennikarzy ma swoje przemyślenia na temat formy poszczególnych zawodników. Na starcie sezonu zawodnikiem zdecydowanie najszybszym i wręcz pozytywnie opętanym manią zdobycia czwartego tytułu jest Tai Woffinden. Brytyjczyk imponuje perfekcyjnym przygotowaniem sprzętowym i przyjeżdżaniem do mety kilkadziesiąt metrów przed rywalami. Warto także wspomnieć, że już dwukrotnie triumfował w turnieju Grand Prix w Warszawie. Formą imponuje również nowy nabytek Falubazu Zielona Góra Martin Vaculik. Cichym faworytem zawodów może być z kolei Matej Zagar.
Słoweniec nie rozpoczął sezonu 2019 jakoś wybitnie, ale jest jednym z zawodników, którzy upodobali sobie tor na Stadionie Narodowym. Zagar ma na koncie wygraną w pamiętnym, przerwanym po 12 wyścigach pierwszym Grand Prix Polski w Warszawie. Oprócz tego w czterech dotychczasowych turniejach tylko raz nie znalazł się w czołowej ósemce zawodów na Stadionie Narodowym. To, czego możemy spodziewać się po sobotnich zawodach, to na pewno wszędzie pojawiający się biało-czerwony kolor. Ponad 50 tysięcy kibiców będzie ekscytować się kolejnymi startami Bartosza Zmarzlika, Patryka Dudka, Janusza Kołodzieja i Bartosza Smektały. W zawodach zabraknie niestety Macieja Janowskiego, który mimo próby nie oszukał przeznaczenia i nie zdążył wykurować się na sobotni turniej. Polaka w tych zawodach zastąpi kolega z klubu z Wrocławia, Australijczyk Max Fricke. Najpewniejszym polskim kandydatem do dobrego wyniku w otwierającym turnieju wydaje się być Zmarzlik. Kapitan Stali Gorzów być może nie imponuje szybkością tak bardzo jak w poprzednim sezonie, ale wciąż 39% swoich ekstraligowych wyścigów kończy na pierwszym miejscu. O 2% więcej wygranych wyścigów ma Kołodziej. Popularny Koldi częściej przyjeżdża także na końcowych pozycjach. Dyspozycja jednego z liderów Unii jest wciąż dość dużą zagadką, bo poprzednie spotkanie byków 35-latek musiał przedwcześnie zakończyć z powodu złego samopoczucia. Wciąż trudno powiedzieć, w jakiej formie i z jak dużym bólem do sobotnich zawodów przystąpi Dudek. Zawodnik Falubazu w poprzednim ekstraligowym spotkaniu zaliczył bardzo groźnie wyglądający upadek i z pewnością jeszcze odczuwa jego skutki. Najtrudniejszy do przewidzenia jest jednak występ Smektały. Żużlowiec Unii to wprawdzie zupełnie inna dzika karta niż te, które będziemy mogli obserwować w Słowenii czy Niemczech, ale to wciąż młody zawodnik stojący przed tak wielką publicznością. Moi faworyci to Tai Woffinden. Tutaj nie mogło być inaczej, jest piekielnie szybki i niesamowicie zmotywowany, by sięgnąć po czwarte złoto. Następnym zawodnikiem jest fruwający Duńczyk Leon Madsen. Jest szybki, ale na przykład w Speedway of Nations miał duże problemy, choć nie do końca z jego winy. Jedno, co mnie zastanawia, to jak psychicznie do tego podejdzie. Nie może zabraknąć Bartka Zmarzlika. Jedynie co mu może przeszkodzić, to presja 50 tysięcy gardeł. Ale F-16 już nieraz pokazał, że taka presja to dla niego bułka z masłem. Dajesz, Bartek, oby moc była. I moim cichym, czarnym koniem, jeśli w ogóle można go tak nazwać, jest Matej Zagar. Komandos już nieraz pokazał, że ma patent na tor w Warszawie. I jedno jest pewne, nie odpuści do końca. U góry na karcie możecie odpowiedzieć, który z Polaków będzie najwyżej na Narodowym. A oto lista startowa. Pod jedynką Janusz Kołodziej, Polska. Z numerem drugim Jason Doyle, Australia. Pod trójką Max Fricke, Australia. Z numerem czwartym Antonio Lindbäck, Szwecja. Z numerem piątym Matej Zagar, Słowenia. Z numerem szóstym Bartosz Smektała, Polska. Z numerem siódmym Niels Christian Iversen, Dania. Z numerem ósmym Fredrik Lindgren, Szwecja. Pod dziewiątką Robert Lambert, Wielka Brytania. Z dziesiątką Martin Vaculik, Słowacja. Pod numerem 11 Patryk Dudek, Polska. Z numerem 12 Leon Madsen, Dania. Z numerem 13 Emil Sajfutdinow, Rosja. Pod 14 Artiom Łaguta, Rosja. Pod 15 Tai Woffinden, Wielka Brytania I z numerem 16 Bartosz Zmarzlik Polska. Rezerwowymi pod numerem 17 Dominik Kubera Polska i z numerem 18 Rafał Karczmarz Polska. Oczywiście Tajski jak i Zmarzlik nie wystartowali w kwalifikacjach w piątek, dlatego są na miejscu 15 i 16 listy startowej. Moi pasjonaci Speedwaya, trzymajmy kciuki, krzyczmy, dopingujmy, szalejmy i bawmy się. Niech wygra najlepszy i oby był Mazurek Dąbrowskiego na koniec turnieju. Niech to będzie biało-czerwona noc w stolicy Polski. A teraz jak zwykle dziękuję za wasze wszystkie przybite subiki. A jak jeszcze nie przybiłeś, to gorąco cię do tego zachęcam. Jak materiał Ci się spodobał, zostaw też łapeczkę w górę, za którą już Ci bardzo dziękuję. A więc to tyle na dziś, pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!